Paco Power, System IMAX, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
21 walk punktowanych, 3 walki pokazowe. To wynik dzisiejszych pojedynków z pierwszego turnieju Lubelszczyzny, który zorganizowali Lubelski Okręgowy Związek Bokserski Berry Boxing Lublin. Jest z nami pan Waldemar Wieprzowski, prezes Lubelskiego Okręgowego Związku Bokserskiego. Witam serdecznie.
I koniec pierwszej rundy, pojedynek w kategorii 81 kg.
Witam serdecznie, pozdrawiam.
Walczą Łukasz Łęgosz, Olimp Lublin i Rafał Rzeźnik, Berej Boxing Lublin.
Dzisiaj mieliśmy zobaczyć bardzo widowiskowe walki debiutujących pięściarzy, jak i tych, którzy mieli już troszeczkę walk ze wszystkich kategorii. No bardzo, bardzo ładnie to wszystko się odbyło.
Tak, jest to budująca kwestia, świadczy o pozytywnym rozwoju dyscypliny. Tak jak pani redaktor wspomniała, jest to pierwszy turniej Lubelszczyzny w boksie. Jedna z kilkunastu imprez sportowych zaplanowanych na rok bieżący.
To przedostatnia walka pierwszego dnia pierwszego turnieju bokserskiego w szóstym LO. W ostatniej zmierzą się Piotr Królikowski, Olimp Lublin i Michał Kot, Sparta Kraśnika.
Adresowana ona jest do
Przed nami druga runda pojedynku pomiędzy Łukaszem Łęgoszem a Rafałem Rzeźnikiem.
masowej rzeszy zawodników, mająca na celu po prostu popularyzację naszej dyscypliny.
Ring wolny, runda druga.
No i jak widać, oczekiwania zostały spełnione. Wystartowało w turnieju 86 zawodników, w tym 6 zawodniczek. Walki były na bardzo dobrym poziomie, tak jak pani redaktor wspomniała, nawet debiutantów, a było kilka tych walk. To świadczy, że po prostu jest prawidłowa praca trenerów, no i że nasza dyscyplina rozwija się.
Pierwszy turniej bokserski, który został dzisiaj zorganizowany. Jutro będą finały tego turnieju. Troszkę niedociągnięć małych było, ale to głównie ze względu na liczbę uczestników, bo chyba nikt się nie spodziewał takiej ilości pięściarzy.
Nie spodziewaliśmy się takiej ilości pięściarzy. Turniej jest obszerny czasowo, jest to wszystko rozciągnięte w czasie, ale sprawnie walki się odbywają. Cieszymy się, że mogła taka duża ilość zawodników wystąpić i chcemy, żeby nasza dyscyplina była popularyzowana wśród młodzieży.
Za nami już ostatnia walka. Doping jest niezwykły ze strony trenerów, kibiców. Naprawdę świetnie to wszystko jest zorganizowane, jeżeli chodzi o ten doping i o adrenalinę tych młodych pięściarzy.
Tak, walki były na, jak słychać, dobrym i emocjonującym poziomie. Cieszymy się, że mogliśmy tutaj w murach liceum szóstego Liceum Ogólnokształcącego gościć. W tym miejscu chciałem podziękować panu dyrektorowi Tomczukowi za możliwość odbycia imprezy w szkole i liczymy, że to będzie służyć rozwojowi boksu na Lubelszczyźnie.
Łukasz Ładosz, podopieczny Andrzeja Głąba, zgłasza kontuzję, drodzy Państwo.
Panie prezesie, jest to bardzo ważne, żeby propagować ten boks wśród młodych ludzi, żeby oni jednak nabierali tego doświadczenia, z walki na walkę coraz bardziej go nabierali.
Miejmy nadzieję, że nic się nie stało, że za chwilę wszystko z okiem będzie w porządku. Jak dotychczas nie da się ukryć, że to najciekawszy pojedynek tego już wieczoru w pierwszym turnieju bokserskim.
Jest to istotne, dlatego że w klubach boksują zazwyczaj z tymi samymi osobami, natomiast tutaj jest zupełnie inna bajka.
Tak, właśnie tego rodzaju turnieje masowe skierowane do szerokiej rzeszy zawodników temu służą. No, ci zawodnicy muszą mieć gdzieś, mówiąc w cudzysłowie, możliwość wyboksowania się, a tym samym podnoszenia swojego poziomu sportowego z walki na walkę, no a to powoduje wyłonienie mistrzów na miarę naszej chluby i dumy sportu lubelskiego Karoliny Michalczyk, którą pozdrawiam w tym momencie.
Dokładnie, nasza Karolina jak najbardziej jest tym najlepszym przykładem, jeżeli chodzi o pięściarstwo.
Koniec drugiej rundy. Pojedynek między Łukaszem Łęgaszem a Rafałem Rzeźnikiem.
Jest to nasza najlepsza polska pięściarka. No i co? No i życzymy, żeby wszyscy szli jej torem.
Żeby szli jej torem i daj Boże dorównali jej poziomem sportowym.
Panie prezesie, prężnie rozwija się ten lubelski boks. Dołączają nowe kluby.
Za chwilę trzecia runda, a po niej już ostatni pojedynek pierwszego dnia lubelskiego turnieju bokserskiego, w którym zobaczymy Piotra Królikowskiego, Olimp Lublin i Michała Kota ze Sparty Kraśnika.
Dzisiaj gościnnie występowały też dwa kluby spoza obszaru lubelskiego.
Przed nami już ostatnia, trzecia, decydująca runda.
Tak, powstały dwa nowe kluby w Zamościu i w Kraśniku. Cieszymy, że się powiększa rodzina sportowa bokserska i tak jak wspomniałem wcześniej, to służy rozwoju naszej dyscypliny i popularyzacji dyscypliny wśród młodzieży.
Podejrzewam karty punktowej, chyba niespodzianki nie będzie, ale nie zdradzę, który z zawodników prowadzi, bo ci z Państwa, którzy znają się na boksie, też mają swoje wyrobione zdania na temat tego pojedynku i wydaje się, że zwycięzca może być tylko jeden.
Jakie najbliższe imprezy będziemy mogli obejrzeć, jeżeli na najbliższe i kolejne miesiące?
Ring wolny, runda trzecia, ostatnia.
Na przełomie lutego i marca planujemy Mistrzostwa Okręgu Lubelskiego w boksie. W czerwcu, to już tak wybiegam do przodu, planujemy zorganizowanie bardzo ciekawej imprezy sportowej, meczu pierwszego w historii boksu lubelskiego reprezentacji Lublina i Londynu. Także liczymy, że te imprezy będą również na wysokim poziomie sportowym i będziemy się z Państwem dzielić przekazem telewizyjnym przy pomocy Państwa z naszymi telewizami.
Jak najbardziej będziemy się starać być na tych wydarzeniach. 2014 rok zapewne Strasznie głośno. 2014 rok zaczyna się bardzo dobrze i oby taki był.
I liczenie Łukasza Węgorza przez sędziego ringowego Jacka Konowoła.
Panie prezesie, robi pan bardzo dobrą robotę, że tak powiem, i oby tak dalej, czego panu życzę.
Dziękuję, no staramy się podołać nowym wyzwaniom, organizować tych imprez, tak jak powiedziałem, maksymalnie jak najwięcej. W skali organizatorem kilkunastu imprez jest zarząd Lubelskiego Okręgu Związkowego, Lubelskiego Okręgu Bokserskiego. Do tego dochodzą imprezy sportowe organizowane przez poszczególne kluby naszego okręgu. Także staramy się, żeby nasza młodzież miała gdzie, tak jak powiedziałem wcześniej, wyboksować się.
Naszym gościem był Waldemar Wieprzowski, prezes Lubelskiego Okręgowego Związku Bokserskiego. Jutro zapraszamy na walki finałowe, które odbędą się w szóstym Liceum Ogólnokształcącym od godziny 14. Będziecie mogli je również obejrzeć na naszej stronie paco.pl i na naszym kanale YouTube. Zapraszamy.
Dziękuję bardzo, zapraszamy Państwa na finały naszego turnieju.
Koniec trzeciej rundy, koniec pojedynku pomiędzy Łukaszem Węgorzem.